Cześć i czołem, Izba Otrzeźwień wita serdecznie, a w dzisiejszym odcinku debiutant na moim kanale, czyli browar Funky Fluid. O ile na Instagramie parokrotnie recenzowałem piwa z Funky Fluid, tak na odcinku jeszcze browar nie zagościł. A w dzisiejszym odcinku stestujemy Neipę. Wpadła mi w ręce Never Ending Neipa z tegoż browaru. Etykietka, jak możecie zobaczyć, zacna. Także chętnie stestuję to piwo. Może być ciekawe, zobaczymy. Rzuca nam się już tutaj w oczy specyfikacja. Ekstrakt 15,5, alkohol 5,4, hop rate 15,5 grama na litr. Data ważności 26 lutego 2020 roku. Przeczytajmy morską opowieść. Popularność NEIPA to niewątpliwie niekończąca się opowieść. Wskakujcie więc na latającego smoko psa i zaśpiewajmy wspólnie. Never ending story. Składniki: woda, słód jęczmienny i pszeniczny, płatki pszenne i owsiane, chmiel Citra, Mozaik, Cascade, Simcoe, Pekko, Chinook, drożdże, piwo jasne, niefiltrowane, pasteryzowane. Goryczka jest tutaj wyrażona jako 3 na 5. Także wszystko, co trzeba, mamy tutaj chyba przeczytane, więc przechodzimy do degustacji. Kapsel oczywiście widzę fajny, różowy od Funky Fluid. W ogóle bardzo fajny design ma Funky Fluid ogólnie, to muszę przyznać. Kapsel firmowy Funky Fluid. Mam też podkładkę z Warszawskiego Festiwalu Piwa, także do kolekcji kapsel i podkładka jest. Wąchamy butelkę. Intensywnie owocowo. Słodkie owoce tropikalne przeplatające się z cytrusami, grejpfrut, ananas, liczi, trochę mandarynki. Bardzo tak owocowo, soczyście. Chmiel także jest wyczuwalny, jest dość chmielowo nawet. Także przyjemny aromat. Przelejmy do szkła. Zobaczymy, co tutaj będziemy mieli. Bo w butelce te aromaty nam się dość zlewają. Może coś więcej rozróżnimy w szkle. Barwa, jak widzimy, taka soczkowa, jakbym miał określić, takie jasne złoto, taki trochę może sok z mango. Piwo oczywiście mętne, bardzo mętne. Piana średnio obfita, grubo i średnio pęcherzykowa, ładna, taka puszysta. Tak to wygląda. Sprawdźmy zapach ze szkła.
Fajnie, owocowo, tutaj bardziej takie słodkie owoce, ale gdzieś tam w tle podbite cytrusami. Ananas, mango, mandarynka, na dalszym planie grapefruit, ciutkę melona i nawet takie lekko żywiczne nuty tutaj się pojawiają. Sprawdźcie smak. Smak wyraźnie cytrusowy, soczysty. Tutaj piwo nie jest takie słodkie, można powiedzieć, że jest ono takie bardziej wytrawne niż słodkie. Cytrusy na pierwszym planie grapefruit, troszkę pomarańczy, ananas. Żywica także tutaj wyczuwalna, lekka. Fajna taka właśnie owocowa, cytrusowa, leciutka goryczka. I na końcu właśnie pojawiają się takie nuty w aftertaste jakby troszeczkę miętowe. Także no bardzo ciekawie, fajnie. Jest soczyście, orzeźwiająco, aromatycznie. No, bardzo fajne piwo. Udana neipa. Właściwie można powiedzieć, że nie ma się tutaj do czego przyczepić. Jeszcze wyczuwalne w smaku trochę mango i właśnie melon też tutaj występuje, ale bardzo, bardzo fajne są te takie nuty lekko żywiczne właśnie w aftertaste, te takie orzeźwiające posmaki jakby miętowe, no przyzwoicie, bardzo fajnie. Jestem jak najbardziej na tak. Piwo godne na pewno spróbowania. Neverending NEIPA od Funky Fluid. Jeżeli piliście to piwo, dajcie mi znać, jak Wam smakowało. Także ja mam co do tego piwa jak najbardziej pozytywne odczucia. To by było na tyle w tym odcinku. Jestem na tak. Także trzymajcie się, do zobaczenia. Wasze zdrowie.